Czytacie nawet fragmenty, w których jest erotyka, więc może dla odmiany wybiorę coś takiego. Powieść tytułem wprowadzenia Bandyci Rodriguez rozgrywa się prawie że współcześnie w Meksyku. To jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, kilka dni z życia bliźniąt, który, um, Ricardo i, i Rosita Rodriguez, którzy są ze sobą w kazirodczym związku, razem rabują bank, potem razem uciekają przed policją i na końcu razem giną zestrzeleni w, w policyjnej <clears throat> obławie. Jest to taka, taka książka, powiedzmy, trochę w stylu kina Quentina Tarantino. Dużo akcji, dużo krwi, dużo przemocy i bardzo dużo takiego fatalizmu. To znaczy w ogóle w, w kulturze, w kulturze meksykańskiej jest, jest dosyć mocne takie przekonanie, że, że śmierć jest tylko pewnym etapem w, w, w kosmosie, że, że nie jest niczym ostatecznym, w związku z czym jest, jest w całej tej kulturze meksykańskiej z jednej strony taka pewna nonszalancja dla, dla śmierci, a, a z drugiej strony gloryfikacja bandytów. Zobaczcie, że właściwie wszyscy meksykańscy najważniejsi bohaterowie narodowi to są tak naprawdę no, ludzie, którzy byli w niezgodzie z prawem, a najpopularniejsze piosenki, jakie się słyszy na ulicach meksykańskich miast, to są tak zwane narcocorridas, które są śpiewane do, o szefach mafii i kartelów narkotykowych, i to są piosenki, które gloryfikują tak naprawdę bandytów, więc, więc jakby tą książką chciałem, chciałem oddać taki pewien meksykański klimat, powiedzmy, no trochę zupełnie innego, innego spojrzenia na prawo i, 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 i na nieprawość, a jednocześnie takie umiłowanie wolności, które jest bardzo silne w tym narodzie. Fragment będzie, <clears throat> będzie erotyczny i, i w ogóle niesmutny chyba. Rosita w miękkim świetle ognia, naga, rozczesuje długie czarne włosy, opadające na piersi, na brzuch, na pośladki, na to doskonałe w swych kobiecych kształtach ciało. Rosita w miękkim świetle ognia dotyka piersi, okrąża je, podtrzymuje, jakby chciała zważyć, szczypie, szczypie <clears throat> sterczące różowe sutki. Rosita w miękkim świetle ognia przesuwa dłonią w dół po gładkiej skórze twardego brzucha, okala pępek, zanurza dłonie w ciemną kępę pomiędzy udami. Rosita w miękkim świetle ognia wije się, oblizuje usta, pojękuje. Alkohol i ten ciepły blask wzmagają we mnie gorączkę.
Uwielbiam patrzeć, jak w Ricardzie narasta podniecenie, jak z trudem panuje nad emocjami, jak oddycha coraz szybciej i głębiej. Lubię patrzeć, jak przyjmuje lubieżne zaproszenie i onanizuje się przede mną, wpatrzony z zachwytem w moją nagość. Moje ruchy, nasze oddechy zaczynają współgrać. Łączą się w jeden krzyk, szloch, charkot, urywają się w jednej chwili. On mnie pragnie, a ja upajam się tym pragnieniem. On mnie pożąda, a ja zaspokajam się tym pożądaniem. Nasze wieczne igraszki przed snem. Odlegli nasze wieczorne igraszki przed snem. Odlegli od siebie, nie dotykamy się, a przecież zespoleni w tym akcie. Kończymy razem jak para wytrawnych kochanków, jak para jednojajowych bliźniaków. Zmęczony opadam, serce wali jak młot. Podchodzę i całuję jej gorące usta, jak zwykle nie odwzajemnia pocałunku i odwraca głowę. Chodźmy na górę spać, mówi i zagasza resztki ogniska. Wołam mucho, biorę ją na ręce. W nikłym świetle latarki ostrożnie wchodzimy po brudnych, pokrytych grzybem schodach, układamy się na starych szmatach pachnących stęchlizną, wokół cisza, jakby przestrzeń zamarła. Po chwili słyszę miarowy oddech Rosity. Zasnęła naga na wznak, z rozsuniętymi nogami, z rozrzuconymi na boki ramionami. W ciemności nie widzę jej, ale wiem, że jest piękna. Czuję jej ciepło, jej oddech, bicie ukochanego serca. Czuję jej kształty, które znam na pamięć i śliską wilgotność, w którą bezprawnie się wbijam. Nawet wobec niej dopuszczam się zbrodni i to mnie najbardziej podnieca. Wchodzę w nią szybko, głęboko, bezprawnie i bezkarnie. Biorę ją, bo tego chcę. Biorę ją, bo jestem bandytą i mogę brać, co tylko zechcę. Zabiłem dostatecznie wielu ludzi, by nie czuć żadnych oporów, nie mieć żadnych zahamowań. Kończę w niej, w ciepłym wnętrzu mojej ukochanej siostry. Kończę w niej, bo chcę dać nowe życie, które będzie przy mnie, jeżeli kiedyś jej zabraknie. Świat odradza się wraz ze wschodem słońca, wiecznie aż po swój kres. My możemy odradzać się z własnych ciał, dokąd starczy nam sił. Gdzieś w oddali słychać upiorne ujadanie kojota, wysokie i przeciągłe. Gdzie ten kojot? Zjadł go sęp? Gdzie ten sęp? Odleciał? Przypomina mi się zabawa, jakiej oddawaliśmy się z Rosą w dzieciństwie, nasze niekończące się wyliczanki, na końcu których zawsze był odlatujący sęp. Gdzie ta mysz? Zjadł ją kot. Gdzie ten kot? Zjadł go pies. Gdzie ten pies? Baran go kopnął. Gdzie ten baran? I tak dalej, i tak dalej, dokąd nam wyobraźni starczało. Przegrywał ten, kto zostawał bez konceptu z odlatującym sępem. Dlaczego akurat sępem? Tego nie wiedzieliśmy. Nie mam pojęcia do dziś. A kojot umilkł. Schodzę z latarką na dół, siadam nagi na chybotliwej drewnianej skrzynce, nalewam sobie, filtrując przez materiał pół słoika mocnej i aromatycznej cieczy. Mucho ociera się o moje gołe nogi, usypia, usypia mnie jej mruczenie, to miarowe mru-mru, ta wymrukiwana z głębi małej kociej piersi pieśń miłości. Panno Święta z Guadalupe, dziękuję Ci za to, że dałaś mi tę kotkę.
No właśnie, zapomniałem powiedzieć, że jeszcze trzecią bohaterką tej, tej powieści jest kotka Mucho. Pewnie dlatego, że sam jestem posiadaczem kotki Mucho i, i strasznie ją kocham. <laughs> W nowej powieści, którą, którą skończyłem teraz pisać, również występuje, występuje kotka, a, a nawet jeszcze występuje niejaki kot Pchlak. Natomiast tutaj też jeszcze tytułem wyjaśnienia <laughs> tego fragmentu, który czytałem, jest naprzemienna narracja w tej książce i, i przeczytałem fragment, który się składa w, pier-, w pier-, pierwszym momencie z narracji, gdzie opowiada Ricardo o tym, jak, jaka ona jest piękna, potem ona mówi przez chwilę o tym, jak ją podnieca jego podniecenie i potem znowu wraca jego narracja. I cała ta historia jest, jest opisana w taki sposób, że raz mówi ona, raz mówi on. To, to jest oczywiście kwestia tego, no, jaką sobie pisarz wybierze formę opowiadania. To jest też jakaś taka frajda, że zawsze możemy wybrać jakiś, jakiś inny sposób, żeby opowiedzieć historię, która być może nie jest wcale historią jakoś, jakąś bardzo oryginalną, bo przecież już tyle historii zostało i opowiedzianych, i napisanych, że, że często no, oryginalność o-, osiągamy na przykład poprzez formę, czy poprzez inny sposób opowiadania historii, która jest już, jest już dobrze znana. W książce, w książce Krzyk Kwezala opowiedziałem historię konkwisty, która, która była przecież opisywana już, już wiele, wiele razy. I tak jak Darek powiedział, oddalibyśmy chętnie wam głos, jeżeli, jeżeli macie jakieś pytania po tym, co usłyszeliście teraz, bądź może jeśli macie jakieś pytania dotyczące jakichś innych spraw, czy innych naszych książek, jeżeli je znacie.